Degradacja do piątej ligi angielskiej, wielka odbudowa, długa i niełatwa droga na szczyt i w końcu upragniony awans do Premier League. Po rocznym pobycie w najwyższej klasie spadek, a dwa lata później kolejny, tym razem niespodziewany do League One. Opowieść ta to niezmyślona historia, a rzeczywistość angielskiego Luton Town, które to w ostatnim czasie ma poważny kryzys. Po upragnionym, ciężko zapracowanym i spektakularnym awansie do Premier League klub nie wzmocnił się szczególnie. W letnim okienku transferowym do klubu dołączyło czternastu nowych graczy, na których wydano sumę opiewającą na dwudziestu pięciu milionach euro. Natomiast wpływy klubu to bardzo skromne trzysta tysięcy euro. Porównując to z wydatkami innych beniaminków, czyli Burnley F C oraz Sheffield United, różnica jest diametralna. Burnley wówczas wydało kwotę stu jedenastu milionów, a Sheffield sześćdziesięciu sześciu milionów euro. Przechodząc do sportowych zmagań, The Hatters sezonu dobrze nie zaczęli. Po pięciu spotkaniach drużyna prowadzona wówczas przez Roba Edwardsa zdobyła zaledwie jeden punkt. Pierwsze zwycięstwo i ważne trzy punkty odnotowali w swoim szóstym meczu, kiedy to na wyjeździe pokonali Everton jeden do dwóch. Po połowie sezonu podopieczni Edwardsa zajmowali osiemnastą pozycję w ligowej tabeli, a do bezpiecznej pozycji brakowało niewielu punktów. Finalnie The Hatters sezon zakończyli na osiemnastym miejscu, co oznaczało spadek do Championship. Mimo tego Luton Town pokazało się z dobrej strony w angielskiej elicie. Zwycięstwo cztery zero nad Brighton, remis cztery do czterech z Newcastle czy remis z Liverpoolem jeden do jednego oraz walka do końca mimo porażki z Arsenalem i Bournemouth cztery do trzech. Kibice The Hatters po spadku ulubionej drużyny liczyli na poukładanie klubu, przebudowę składu i szybki powrót ze zdwojoną siłą. Nadzieje na ponowny awans były ogromne. Po spadku z najwyższej klasy klub przeszedł wielką transformację. Z klubem pożegnało się wielu kluczowych graczy, między innymi Edozie Ogbene, Ross Barkley, Gabriel Osho czy Albert Sambi Lokonga. Po odejściu ważnych piłkarzy klub starał się wypełnić luki kadrowe, sprowadzając sporo zawodników. Do klubu dołączyli zawodnicy doświadczeni grą w Championship, młodzi zawodnicy będący rezerwą klubów z Premier League czy zawodnicy grający na skandynawskich stadionach. Łącznie na transfery klub wydał trzydzieści jeden milionów, czyli o sześć więcej niż dołączając do Premier League. I był siedem milionów euro na minusie, bowiem wpływy klubu w tym sezonie to dwadzieścia cztery miliony. Pierwszy mecz Luton Town odbył się na początku września. Wówczas The Hatters musieli zmierzyć się z Burnley F C. Mecz zapowiadał się ciekawie i nie dało się wskazać dokładnego faworyta meczu, bo przecież kluby te to niedawni spadkowicze z angielskiej elity. Finalnie mecz zakończył się pokaźnym zwycięstwem The Clarets jeden do czterech, które to pokazało pierwsze problemy i ciszę przed burzą w Luton.
Po pięciu kolejkach zespół Roba Edwardsa zajmował dziewiętnastą pozycję w ligowej tabeli i forma The Hatters nie wyglądała najlepiej. Po dziesięciu kolejkach było jeszcze gorzej, a forma Luton Town się pogorszyła. Cztery zwycięstwa, dwa remisy i siedem porażek, do tego dwudziesta druga lokata w tabeli. W połowie sezonu sytuacja klubu nie poprawiła się i The Hatters błądzili na dole tabeli, znacząco przegrywając z Leeds United trzy do zera, z Norwich City cztery do dwóch czy z Middlesbrough pięć do jednego. Po tak tragicznej połowie Rob Edwards został zwolniony z funkcji pierwszego trenera drużyny, jego miejsce zajął Matt Bloomfield, który wcześniej trenował trzecioligowe Wycombe Wanderers. Wszyscy związani z klubem nie liczyli już na powrót do Premier League, ponieważ to było praktycznie niemożliwe. W tym momencie najważniejsze było utrzymanie w Championship. Każdy miał na to nadzieję, bowiem nadzieja umiera ostatnia. W przedostatnim meczu drużyna Matta Bloomfielda musiała zmierzyć się z walczącym o baraże do Premier League Coventry City. Sensacyjnie Luton Town wygrało to spotkanie jeden do zera i przed finiszem sezonu awansowali na dwudzieste pierwsze miejsce, dające im utrzymanie w Championship. Po tym dobrym spotkaniu wiara w utrzymanie umocniła się i aby przypieczętować i pozostać pewnym gry w następnym sezonie w lidze, The Hatters czekał trudny mecz z West Bromwich Albion. Według dostępnych źródeł informacji na ten mecz przyszło łącznie dwadzieścia sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt kibiców. Dodam też, że stadion West Bromwich The Hawthorns jest w stanie pomieścić dwadzieścia osiem tysięcy trzech kibiców. Ostatecznie spotkanie to zakończyło się wysoką wygraną West Bromwich Albion, które to pokonało Luton pięć do trzech. Tym samym ziścił się najgorszy scenariusz. Luton Town po historycznym sukcesie, jakim był awans do Premier League, po dwóch latach wraca do League One. W tabeli The Hatters zajęli dwudziestą drugą pozycję, mając tyle samo punktów co Hull City, czyli czterdzieści dziewięć. O losie Luton zadecydowały bramki stracone. Luton Town może również pochwalić się niechlubnymi statystykami. Ekipa Bloomfielda zajmuje fotel lidera pod względem czerwonych kartek, przez cały sezon dostali ich aż siedem. W statystyce, w której znajdują się drużyny z największą ilością fauli na mecz, Luton Town zajmuje czwarte miejsce z dorobkiem dwanaście i pół fauli na mecz. Luton Town, spadając hukiem, wstrząsnęło całą angielską piłką. Na taki stan rzeczy może składać się kilka czynników, a oto kilka z nich. Skromne inwestycje w kadrę to jeden z głównych powodów takiego stanu rzeczy. Angielski zespół od sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego koncentruje się na budowie nowego stadionu, Power Court, który to ogranicza środki finansowe na wzmocnienie drużyny. Właściciele Luton, Holdings dwa tysiące dwadzieścia, są ostrożni, jeśli chodzi o kwestie finansowe. Firma nie chce wydawać dużej ilości pieniędzy na piłkarzy, ponieważ chce prowadzić zrównoważoną politykę finansową, nie popadając w długi, finansowe fair play czy ryzyko bankructwa, które to dopadło inne angielskie kluby, takie jak Derby County, Reading czy Bolton.
Klub stara się rozsądnie zarządzać pieniędzmi klubu i skupia się na innych aspektach. Do takich aspektów zalicza się wcześniej już wspomniana budowa nowego stadionu, modernizacja zaplecza treningowego czy rozwój struktury młodzieżowej drużyny. Kolejnym powodem na pewno jest utrata kluczowych graczy. Zespół po odejściu ważnych piłkarzy nie wzmocnił się szczególnie przez finansowe strategie klubu. Trzeci powód to problemy w defensywie. Drużyna Roba Edwardsa i Matta Bloomfielda nie była dobrze zorganizowana w obronie. The Hatters średnio tracili półtora bramki na mecz, a przez cały sezon łącznie stracili sześćdziesiąt dziewięć bramek, co jest czwartym najgorszym wynikiem w całej lidze. Czwarty czynnik to problemy w ofensywie drużyny. czterdzieści pięć bramek to ilość goli, którą strzelili zawodnicy Luton w czterdziestu sześciu meczach, co jest drugim najgorszym wynikiem w całej lidze. The Hatters strzelało średnio jednego gola na mecz. O trudnej sytuacji klubu jeszcze w trakcie sezonu wypowiedział się Carlton Morris, który stwierdził: menadżer Rob Edwards wziął na siebie całą winę, choć podkreślił, że odpowiedzialność spoczywa również na nas, zawodnikach. Apelowałem do drużyny o osiągnięcie innego poziomu w walce o utrzymanie w Championship, zauważając, że zespół znajduje się w trudnej sytuacji, ale nie można się poddawać. Odbudować zespół z tak wyróżniającą się historią będzie trudnym zadaniem, jednak pełne zaangażowanie zarządu i zawodników na pewno ułatwi to zadanie. Finansowa strategia zarządu nie zaowocowała w teraźniejszość i przyszłość klubu, a obniżył poziom zespołu i doprowadził do dwóch spadków z rzędu. A wy, co sądzicie o Luton Town? Czy angielski zespół da radę się odbudować i powrócić jeszcze do elity? Dajcie znać w komentarzu, a nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco. Łapa w górę jest do waszej dyspozycji. Wielkie dzięki za uwagę i do usłyszenia.
Anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
You're never gonna make it. There's no way that you make it. Yeah, maybe you could fake it, but you're never gonna make it.